Dobrze, słuchajcie, zrobimy tak. Odpowiedź na tagi na nie. Tagi, znaczy nie na tagi na nie, tylko tak nie. Zrobimy na trzy grupy po karcie. Tylko nie, czy on mnie zdradza, od razu mówię, bo to trzeba robić rozkładami, a poza tym może ściągać energię. Takich rzeczy się tak nie robi. To typu na przykład, nie wiem, czy się dzisiaj spotkamy, takie, wiecie, pytania dziewczyny z głową, no. Ja to jestem ta panna zodiakalna, wszystkie te memy, które lecą na <laughs> TikToku o pannach, no to to jestem ja. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to niech sobie wbije. Ściągam was na ziemię. Mówię, jak to działa. Dobrze, weźmiemy tak, trzy karty. Wybierz sobie jedną. Raz, dwa, trzy. I wiecie co? Możecie na przykład mieć trzy pytania. I na przykład tak, pierwsze to, drugie to, wiecie, o co chodzi. Możecie sobie zrobić miksika. I jeszcze zrobimy do tego wahadełko. No. Dobrze. No to dobra. Lecimy na Szczecin. Bliźnięta. To jest na tak, ale tu jest jakaś toksyna i jakieś jest drugie dno ukryte, widzicie? No. No, słuchajcie, jeżeli byś, dla tych, które, od razu mówię, pomyślały, czy on się odezwie, tak, ale podtekst będzie nie taki jak tu miłości nie ma, tu jest już od razu ci na dzień dobry przyjdzie i pójdzie, zrobi. To jest też tak. Znaj swoją wartość, nie daj zaniżać swojej wartości. Królowa buław. No i król kielichowy tak. Tutaj czy kocha, to kocha. Tutaj czy kocha też. Tutaj to tak bym, no jest na tak, ale to jest taka, nie, wiecie, taka toksyczna. No. Kocha jak mu potrzeba. Dobra, i teraz wahadełko. Odpowiedź tak, na, tak, nie. Do przodu jest tak, do tyłu jest nie. Jak się zacznie kręcić, nie wyłapuje energii. Może być tak, że czegoś macie nie wiedzieć. Słuchajcie, idzie na tak, ale gdyby coś było tak, że na przykład, nie wiem, masz coś zrobić, albo na przykład czy dostanę, czy zrobię to, czy coś tam mi wyjdzie, to nie będzie tak łatwo. Na początku były te zawirowania, ale jakby w sumie summa summarum idzie na tak, czyli w sumie to wszystko na tak. Ale tu na romanse i na wchodzenie dwa razy do tej samej wody to uważamy i na makaroniarza, i żebyś ciebie nie robił buławowej, czyli tak łóżeczko i taka łatka potem przypięta królowej łóżka, także no tutaj uważamy, bo jeszcze jedną rzecz widzę. Pozdrawiam.